Witajcie. Na dzisiaj przygotowałam dla Was cztery wzory. Tu jest pierwszy z nich, które można użyć jako wzór całkowicie na sweterek, czapeczkę, czy obojętnie co będziecie robiły. To jest prawa strona tego wzoru. Tak wygląda lewa strona. Jak również można te wzory, które dla Was przygotowałam na dzisiaj, można również użyć jako ściągacze. Jak widzicie, jest on tutaj dosyć elastyczny. Tu mamy te prawe oczka, tu mamy zygzaki, także można go nawet użyć na czapeczki. Akurat tak zastanawiam się nad tym, jakby to zrobić. Można zrobić podwójnie. No nic, tak jak mówię, przygotowałam dla Was te wzory. Co z nimi zrobicie, to już tylko i wyłącznie zależy od Was. Tu na ten wzór namalowałam taki malutki szkic. Na te inne nie, będę Wam to pokazywała bardzo powoli, ponieważ to są naprawdę tak proste, tak łatwe wzory, że szkoda Waszego czasu, żebyście sobie to kopiowały, wydrukowały i tak dalej. Lepiej w tym, w trakcie tego, jak będę Wam pokazywać, jak to się robi, najlepiej sobie gdzieś z boku na kartce to zapisywać. Na drucie nabrałam w tej chwili dwadzieścia sześć oczek. Muszę policzyć dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem oczek. dwadzieścia osiem oczek, dobrze powiedziałam, dwadzieścia sześć na wzór i dwa brzegowe. dwadzieścia oczek, dwadzieścia osiem oczek mam w tej chwili na, wzór, na drucie. Wzór składa się z sześciu oczek i jak widzicie z dwóch rzędów. To są oczka, które rozdzielają, znaczy one są na końcu. Zaraz zobaczycie, ja nie wiem jak to się nazywa, no ale zaraz zobaczycie jak to, to się robi. Te znaczki znacie, te z Was, czy ci z Was, którzy już u mnie nie pierwszy raz są, to wiedzą, co to oznacza. Tak jak powiedziałam, będziemy to bardzo powoli robili, żebyście mogły sobie, mogli sobie to w międzyczasie zapisać. Pierwsze oczko, jak wiecie, to jest u mnie oczko brzegowe, które ściągam, nie przerabiam. Kolejne dwa oczka to są oczka prawe. I dwa. Jedno oczko lewe, narzut, dwa oczka razem ze skłonem na lewo, tak zwane przeciągane.
Jedno oczko wbijamy się tutaj od spodu i ściągamy to oczko bez przerabiania na prawy drut. Natomiast drugie oczko przerabiamy na prawo. To nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. W ten sposób. I jedno oczko lewe. Jeden raport już za nami. Znowu zaczynamy dwa oczka prawe. Raz i dwa. Jedno oczko lewe. Jeden narzut i dwa oczka przeciągamy. Jedno zdejmujemy z lewego drutu, nie przerabiając. Drugie oczko przerabiamy na prawo. To zdjęte, nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. I oczko lewe. I znowu od początku. Dwa oczka prawe, jedno oczko lewe, narzut, dwa oczka ze skłonem na lewo, to są te przeciągane, drugie przerabiamy, to pierwsze przeciągamy nad tym przerobionym. I oczko lewe. Dwa oczka prawe, jedno lewe, jeden narzut, dwa przeciągane ze skłonem na lewo. Przerobić i przeciągnąć w ten sposób. Jedno oczko lewe, no i u mnie są te dwa ostatnie oczka, dla poziomu to się chyba nazywa, i oczko brzegowe. W ten sposób. Może dla tych, którzy pierwszy raz u mnie są, dlaczego te oczka nazywają się ze skłonem na lewo, natomiast te nazywają się ze skłonem na prawo. Jak widzicie, one są tutaj przerabiane. Jedno ściągamy, drugie przerabiamy i później to zdjęte przeciągamy nad tym przerobionym. I one się skłaniają na lewo. Natomiast te mają skłon, gdzie by to tak dobrze było widoczne, tutaj może, mają skłon na prawo, na lewo i na prawo. Jesteśmy teraz w drugim rzędzie i dwa oczka, yy, oczko brzegowe ściągamy, dwa oczka prawe. Następnie mamy oczko lewe. Oj, coś nie tak, momencik, chwileczkę.
Ja się tak rozpędziłam, że zapomniałam, że to jest drugi rząd, to znaczy lewa strona naszego wzoru i tu przerabiamy te oczka tak, jak schodzą z drutu. A więc mamy te dwa oczka, to są oczka lewe. Następnie mamy jedno oczko prawe. Te dwa, które zrobiliśmy razem w poprzednim y, rzędzie, przerabiamy na lewo. Tu mamy narzuty i narzuty przerabiamy również na lewo. Znowu prawe oczko, dwa oczka lewe, jedno prawe, lewe. Tutaj narzut przerabiamy też na lewo, prawe, lewe, prawe. Po prostu w tym drugim rzędzie przerabiamy te oczka tak jak je widzimy, jak one schodzą z drutu. To znaczy tu są lewe, z tamtej strony były prawe. I ostatnie moje oczko jest oczko brzegowe, to przerabiam zawsze na lewo. Ok, to był rząd drugi. Teraz w rzędzie trzecim pierwsze oczko ściągamy, nie przerabiamy. Następnie mamy dwa oczka prawe. Raz i dwa. Oczko lewe. No i dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Więc wbijamy się, tu mamy te dwa oczka, wbijamy się od tyłu tutaj, znaczy od przodu naszej robótki, ale tu od lewej strony. Wbijamy się pod te dwa oczka i przerabiamy je na prawo. Jeden narzut i oczko lewe. To był pierwszy raport. W tej chwili mamy znowu dwa oczka prawe, oczko lewe, dwa oczka ze skłonem na prawo, jeden narzut i oczko lewe. Dwa prawe, jedno lewe, dwa oczka razem ze skłonem na prawo, w ten sposób, jeden narzut i oczko lewe. Dwa prawe, jedno lewe, dwa oczka razem ze skłonem na prawo, Jeden narzut, oczko lewe i ostatnie dwa oczka u mnie są oczkami prawymi i brzegowe lewe. Czwarty rząd przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu, a następnie zaczynacie znowu od pierwszego rzędu. W ten sposób wygląda nasz y, wzór. Jak widzicie, on jest dosyć elastyczny i tak jak powiedziałam, nadaje się dosyć y, dobrze na y, ściągacze. Ok, ten wzór, ma, wzór mamy już zaliczony. W kolejnym wideo pokażę Wam kolejny wzór, który w sumie też można użyć na ściągacz, albo bardzo ładnie wygląda na, widziałam to, to, ten wzór już na spódniczkach. Co z tym wszystkim zrobicie, to zależy do, od Was, do czego to wykorzystacie. To na tą chwilę na razie tyle i spotkamy się w kolejnym wideo. Do usłyszenia, pa!